Dzień dobry, uczniu. Na dzisiejszej lekcji porozmawiamy sobie o rozpoznawaniu i nazywaniu kątów oraz o elementach tego kąta. Zapisz temat, który wyświetla się na tablicy. Rozpoznawanie i nazywanie kąta oraz jego elementów. No właśnie. My często rozmawiamy o kątach, ale tak naprawdę czym są te kąty? Oto kilka informacji, które chciałbym, żebyś usłyszał. Zwróć uwagę na to, że otaczający nas świat jest pełen takich elementów, tak? Przedmiotów, budowli, w których istotną rolę odgrywają kąty. Między innymi kąt między monitorem a Twoim wzrokiem, kąt między Twoją klatką piersiową a blatem stolika. Tutaj mamy przykład kąta między palcami. No właśnie, mam narysowany taki kąt. Mamy jeszcze informacje dotyczące karmników. Proszę bardzo, tutaj kąty są wykorzystywane nie tylko do daszku, ale zobaczcie, między podstawą a ścianą boczną takiego karmnika również występuje jakiś kąt. Także, tak jak powiedziałem, tych kątów występuje bardzo dużo, na przykład między ramieniem lampy. Bardzo ważny kąt odpowiadający za wasze dobre samopoczucie, proszę bardzo, nachylenie oparcia fotela, krzesła, czy w przyrodzie, kąt między ramionami rozgwiazdy, czy w kuchni, zobaczcie, albo w pomieszczeniu gospodarczym, gdzie używamy, tu mamy do czynienia ze zmywarką, zobaczcie, kąt między otwartymi drzwiczkami a resztą zmywarki. W budownictwie zwróćcie uwagę na to, że w domu mamy tutaj kąt między barierką a dachem i jest jeszcze drugi kąt między barierką a dachem. Widzicie? Ten tutaj. Można powiedzieć, że na dole. No właśnie, więc tak jak już powiedziałem, bardzo wiele kątów wykorzystujemy w bardzo, bardzo wielu sytuacjach. Ale czym jest kąt, tak? To jest bardzo ważna informacja. Zwróćcie uwagę na rysunek, który Wam przedstawiłem. Mamy informację, że dwie półproste AB i AC o wspólnym początku dzielą płaszczyznę na dwie części. Co to znaczy, moi drodzy? No właśnie. Moi drodzy, jak wiecie, płaszczyzna, no to przecież mamy, oj, uwaga, płaszczyzna to nic innego jak na przykład kartka papieru. Możemy powiedzieć, że kartka papieru czy ekran waszego monitora to są jakieś płaszczyzny. I na tej płaszczyźnie mamy zaznaczony pewien punkt. Zobaczcie, jak widzicie tutaj, jeszcze raz.
Jak widzicie na rysunku, mamy punkt A. Jest to wspólny punkt dwóch półprostych, które są tutaj oznaczone jako, zaznaczę je na zielono, półprosta AC i półprosta AB. I takie dwie półproste, które mają wspólny początek, bo pamiętajcie, że półproste mają tutaj w tym przypadku wspólny początek, rozdzielają moją płaszczyznę, czyli kartkę w tym przypadku albo tablicę, na dwie części. No na jakie części? Na tą część, która znajduje się tutaj i na tą część, która znajduje się po tej stronie. Ja je tak postaram się zaznaczyć. Jedną na żółto, to jest ta część, zobaczcie. Trudno jest zaznaczyć całą część, jak widzicie, trochę by było to czasochłonne, a kolejną częścią, proszę bardzo, to jest to wszystko, co znajduje się po tej stronie. No dobra. Przejdźmy dalej. Zwróćcie uwagę na to, że te dwie półproste wyznaczają nam dwa kąty. Ten, który zaznaczyłem na zielono i ten, który zaznaczyłem na niebiesko. Żebyśmy ustalili, o który kąt nam chodzi, musimy go zaznaczyć łukiem. To jest takie, przyjęło się, że zaznaczamy łukiem i wiemy, że wtedy chodzi nam o ten kąt, który jest tutaj. Co dalej? Jeżeli zaznaczymy drugi kąt, no to jak widzicie mamy do czynienia teraz z dwoma kątami, tak? Ale jeżeli chcemy wyznaczyć jeden konkretny z tych dwóch, to zaznaczam tylko jeden łukiem. Jak widzicie, mamy część płaszczyzny, która jest pomalowana na żółto i to jest jeden kąt, i część płaszczyzny, która jest pomalowana na niebiesko i to jest drugi kąt. Z czego takie kąty się składają? No składają się z półprostych, w naszym przypadku półprosta AB i półprosta AC, które są ramionami tych kątów i to również macie na rysunku zaznaczone, oraz składają się z punktu wspólnego, który jest nazywany wierzchołkiem kąta. Oczywiście punktu wspólnego dwóch półprostych, czyli ramion. Bardzo proszę, zatrzymaj filmik i przerysuj rysunek do zeszytu. Jak już przerysowałeś rysunek do zeszytu, bardzo ważną informacją jest fakt, żebyśmy potrafili dobrze opisać to, co zrobiliśmy, tak? Więc postarajcie się jeszcze umieścić informację, którą Wam teraz tutaj zaznaczę. Bo od tej informacji bardzo dużo zależy. To one mówią, jak wygląda kąt tak naprawdę. Jeszcze raz, półproste AB i AC są ramionami obu kątów, a punkt A jest ich wierzchołkiem.
No okej, mając taką wiedzę, możemy przejść do wykonywania zadań związanych z naszymi kątami, ale jeżeli mielibyście jeszcze jakieś wątpliwości, to chciałem Wam zwrócić uwagę, że w podręczniku na stronie 137 znajduje się, <clears throat> przepraszam, tabelka, w której mamy przedstawione dokładnie te informacje, o których Wam mówiłem. Mówię tutaj o tych informacjach. Ważną kwestią jest, przy okazji powiem, że zawsze powstają dwa kąty. Tak? Zawsze dzielę płaszczyznę tymi półprostymi na dwa kąty. To jest bardzo istotne. A żeby porozmawiać o jednym z nich, trzeba go po prostu nazwać. No i właśnie my dzisiaj postaramy się nazywać nasze kąty. Wykonajcie rysunek taki, jak ja wykonuję, dowolnego kąta, zaczynając od zaznaczenia punktu W. Punkt W to jest skrót od wierzchołka, więc moi drodzy, już wiemy, że punkt W będzie oznaczał wierzchołek mojego kąta. No jeżeli mam wierzchołek, to czegoś mi jeszcze brakuje. Brakuje mi ramię kąta, jednego ramienia, no i oczywiście brakuje mi ramię drugie. Na obydwu ramionach zaznaczam punkty. Niech one będą zgodne z tym, co mamy w naszej tabelce, czyli B i A. Tu niech będzie B, tu niech będzie A. I równie istotna kwestia, no właśnie, który kąt ja zaznaczyłem? Czy ten, który jest tutaj, można powiedzieć ograniczony tymi ramionami, czy ten, który jest po tej stronie, który widzicie, że jest większy. No wybieram ten, więc jak wybieram, no to zaznaczam łuk. Już dokładnie widać, o który kąt chodzi. Jak już narysowaliśmy nasz kąt, czas go nazwać. No właśnie, moi drodzy, jak nazywamy te kąty? Pewnie domyślacie się, że bardzo przydatnym będą punkty, które zaznaczyliśmy na kątach. Jak wiecie, te punkty nie są przypadkowe, tak? Widzimy, że W to jest wspólny początek dwóch prostych, półprostych, przepraszam, jedna nazywa się WA, druga WB i no właśnie, on będzie tutaj miał ogromne znaczenie. Popatrzcie. Najpierw taki symboliczny znaczek kąta. To po prostu będzie zawsze oznaczało kąt.
Ten kąt możemy zawsze nazwać na dwa sposoby. Popatrzcie. Może być to kąt AWB bądź kąt lub kąt BWA. Nie ma znaczenia, jak nazwiecie ten kąt. Chodzi o to, żeby go nazwać na jeden z dwóch sposobów. Albo AWB, albo BWA. Zastanówcie się chwilę, skąd ta nazwa i co te dwie nazwy mają wspólnego. Dlaczego one mogą być nazwami jednego kąta? No właśnie, zwróćcie uwagę na to, że literka W oznaczająca wierzchołek kąta znajduje się dokładnie w środku nazwy kąta, czyli między dwoma pozostałymi literkami. I to jest, moi drodzy, najważniejsza kwestia. Wierzchołek musi zawsze być oznaczony w środku, czyli nazywając dowolny kąt, wierzchołek musi być zapisany w środku. Wierzchołek kąta. Trudne? No moi drodzy, do tej pory chyba nic skomplikowanego, prawda? Bierzemy się za ćwiczenia w takim razie. Najpierw zajmiemy się zadaniem pierwszym, które znajduje się pod tabelką, czyli również na stronie 137. Zatrzymaj filmik, przeczytaj nazwę i zastanów się nad odpowiedzią. No właśnie, mamy podać nazwę punktu, który jest wierzchołkiem kąta. To po pierwsze, później podać półproste, które są ramionami kąta oraz nazwę całego kąta. Zróbmy wspólnie podpunkt A, a później zastanowisz się nad podpunktem B i C. Ok, podajmy nazwę punktu, który jest wierzchołkiem kąta. Jak pewnie większość z Was zauważa, no wierzchołkiem kąta jest punkt S, prawda? Zapiszmy. Zadanie pierwsze, strona 137, podpunkt A, wierzchołek, myślnik, punkt S. Wielka litera, pamiętajcie. Co dalej?
Podaj półproste, które są ramionami kąta. Pamiętacie, jak to było z półprostymi? Półprosta, mamy jedną półprostą tutaj, która zaczyna się w punkcie S i przechodzi przez punkt T. Jak nazywała się taka półprosta? No tak, nazywała się ST. Piszemy półprosta. Albo nazwijmy to od razu ramię, tak, bo o to chodziło. Ramię ST. No właśnie, to jest jedna rzecz, ramię ST. A jak nazywało się drugie ramię? To drugie ramię nazywa się SR, bo zaczyna się w punkcie S i przechodzi przez punkt R. Ramię SR. No okej. I na koniec, pamiętacie, musimy podać nazwę kąta. Symbol kąta, pamiętacie? I teraz zastanówmy się, no skoro wierzchołkiem jest S, spójrzmy jeszcze raz na rysunek, wierzchołkiem jest punkt S, to pamiętajcie, że literka S musi być w środku, prawda? Czyli może być albo R, S, T lub kąt, jak się może inaczej nazywać? T, S, R. Chodzi o to, żeby wierzchołek, który w tym przypadku nazywa się S, zawsze był, tak jak już powiedzieliśmy, w środku nazwy. Zawsze jest na środku. Spójrzmy na nasz rysunek. Wierzchołek S, kąt może się nazywać RST lub TSR.